Dzień dobry, witam Was najserdeczniej. Nazywam się Karolina Skulska, jestem właścicielem Be Super You i razem z Europią tworzymy te nagrania, jest to już zresztą kolejne. Mam nadzieję, że jesteś z nami od początku, ale jeśli nie, to właściwie możesz wrócić do nich w każdej chwili, do czego serdecznie Cię zachęcam. Dziś mamy bardzo ciekawy temat, którym jest asertywność. Bardzo wielu moich klientów ma z tym dość spory problem, ponieważ uważa, że jest to umiejętność powiedzenia nie i łączy to z byciem niemiłym, z byciem agresywnym. No ale przyjrzyjmy się, czy na pewno jest to to, czym jest asertywność. Więc owszem, jest to umiejętność powiedzenia nie i wyznaczania zdrowych granic, ale w taki konkretny sposób. Czyli między innymi jest to takie tak naprawdę znalezienie tego złotego punktu pomiędzy powiedzeniem tego nie w taki ignorancki sposób, kiedy ja mówię po prostu w ogóle nie, nie zamierzam tego zrobić i mówię nie, a pomiędzy, znalezie-, a pomiędzy zgodzeniem się na wszystko, co jest nam proponowane i po raz kolejny po prostu wejściem w sytuację, która być może nie do końca nam pasuje, wręcz na pewno nie do końca nam pasuje, ale po raz kolejny po prostu nie jesteśmy w stanie powiedzieć nie i znajdujemy się w sytuacji, w której nie powinniśmy być. No dobrze, no ale jak to zrobić i jak zwrócić na to uwagę? Wróćmy do naszego przykładu z zeszłego tygodnia. Bardzo krótko przypomnę, że był to, że było to biuro, tak, mieliśmy możliwość dostania awansu, jeżeli wykonamy konkretny dany przez szefa projekt. No i świetnie, i wszystko by było super, ale okazało się, że firma nasza właśnie jest w takim kumulacyjnym punkcie rozwoju i oprócz tego projektu przychodzi nas szef i mówi, no ja rozumiem, że jesteś teraz bardzo zajęty, czy bardzo zajęta, no ale mamy taką, a nie inną sytuację i bardzo potrzebujemy Twojej pomocy, więc mamy nadzieję, że zostaniesz w pracy kilka kolejnych sobót, być może z jedną, z dwie niedziele, po to, żeby nas wspomóc i w tym drugim projekcie. Oczywiście zapłacimy Ci za to ekstra, ale nie wyobrażamy sobie, że miałoby Ciebie w nim nie być. W poprzedniej sytuacji było to tylko tyle, że jak gdyby wiedzieliśmy, że to jest bardzo krótki okres czasu, że jak gdyby jesteśmy w stanie pomóc i poszliśmy w to dalej, ale uczyliśmy się technik, jak sobie z tym wszystkim poradzić i się nie wypalić. No ale w tej sytuacji wyobraźmy sobie, że mamy bardzo trudny okres um, w domu i absolutnie nie możemy pozwolić sobie na, na tyle sobót, no i jeszcze dodatkowo niedzielę, gdzie na przykład żona czy mąż bardzo potrzebuje naszej pomocy, bo akurat jest bardzo ciężki w szkole okres, dzieci mają egzaminy lub cokolwiek innego. No i teraz tak, mamy tutaj sytuację, gdzie mamy, no jednak tutaj jest jakieś takie zadanie i wiemy, że, że ten awans na nas czeka, na którym strasznie nam zależy, no nie chcielibyśmy tego zaprzepaścić. Z drugiej strony jednak my rozumiemy, że nasza rodzina jest naszą główną wartością I jednak to jest dla nas zdecydowanie ważniejsze. Nie chcemy być w tym konflikcie. Więc jak możemy się zachować, żeby było to odebrane w taki bardzo pozytywny sposób, ale żebyśmy mogli postawić tutaj w tym momencie bardzo zdrową barierę. No i tutaj zaczynamy rozmowę na temat komunikacji, bo jest ona kluczem w byciu asertywnym. Więc tak naprawdę, patrząc na tą sytuację, musimy spojrzeć, tak jak powiedziałam, na swoją własną przestrzeń. Okej, no my wiemy, że w tej przestrzeni nasza rodzina jest naszym głównym atrybutem, no i ja, no jak gdyby, no tutaj praca jest na drugim miejscu, jest również dla nas ważna, ale jednak to jest na drugim miejscu. Rozumiemy z drugiej strony, że tutaj jest nasz awans i że szef bardzo nas potrzebuje, więc co z tym wszystkim zrobić? Ale wiemy też z drugiej strony, że nie zgodzimy się na, na przyłączenie się do tego projektu w takim wymiarze godzin, bo po prostu nie da rady. Więc jak to zakomunikować szefowi? Więc tutaj jak gdyby najlepszym sposobem byłoby po prostu w trakcie rozmowy danie do zrozumienia tej drugiej osobie, że my rozumiemy jego jak gdyby sytuację, tak? Czyli że ta sytuacja w pracy, wy wzięliście to pod uwagę, ale nie jesteście w stanie ze względu na sytuację w rodzinie wziąć dodatkowych godzin. Jesteście w stanie być może zaoferować dwie soboty w tym miesiącu jako dodatkowa pomoc do, do grupy, bo tyle jesteście w stanie dać. Ale zobaczcie, co tutaj się zadziało. Po pierwsze, my poszliśmy w stronę naszych wartości, czyli nie zbudowaliśmy sobie żadnego konfliktu wewnętrznego, bo wiemy dokładnie, gdzie te nasze wartości się znajdują. Po drugie, uszanowaliśmy tą przestrzeń tego naszego szefa, tak? Czyli zrozumieliśmy jego potrzeby, spojrzeliśmy na te jego potrzeby i tak naprawdę daliśmy z siebie na tyle, na ile było możliwe w tym konkretnej sytuacji. Czyli jak gdyby czasem ten środek potrzebuje troszeczkę negocjacji, tak? Bardzo ciężko jest o tym mówić na, na suchych przykładach, ale kiedy ty spojrzysz na przykłady ze swojego życia i zaczniesz patrzeć na sposób, w jaki komunikujesz się w różnych jego e, tak naprawdę momentach, czasami ten środek, czyli pomiędzy byciem asertywnym, a pomiędzy byciem pasywnym, potrzebuje troszeczkę negocjacji, tak? Czasami jest tak, że tutaj ta potrzeba jest silna i czasami ktoś musi odpuścić i czasami ktoś musi odrobinkę dać z siebie więcej. Tylko właśnie dzięki takiej obserwacji musimy wyłapywać tak naprawdę, kiedy jesteśmy w stanie to dać, a kiedy ta granica jest już tak naprawdę przekroczona, bo czasami osoby nas popychają do tego, żeby przekraczać na, nasze granice po troszku dalej i dalej i dalej. I potem z tego takiego najdalszego punktu bardzo, cofno, bardzo ciężko jest cofnąć te granice.
No dobrze. Ważne jest również, żeby pamiętać, że jako człowiek mamy takie bardzo podstawowe, <laughs> przepraszam, prawa. Takie jak na przykład, e, że jak gdyby, żeby otrzymywać to, co się nam należy, czyli no należy nam się zapłata za pracę. E, należy się nam prąd, za który zapłaciliśmy. Tak więc takie podstawowe rzeczy są po prostu w ogóle normalne. I, i nawet w tych sytuacjach my czasami nie pójdziemy do szefa i nie powiemy, no ja uważam, że pracowałem w tym tygodniu bardzo, bardzo ciężko i uważam, że byłoby świetnie, gdyby na przykład yy, była za, był za to mały bonus, albo w ostatnich tygodniach nadmiar pracy jest dla nas duży i staramy się pracować tak na, na tyle, na ile się da, ale widząc, jak firma się rozwija, być może jest potrzeba na kolejnego pracownika lub przynajmniej na bonu, na bonus. Więc warto jest o tym mówić, bo w najgorszym wypadku co najwyżej tego nie dostaniemy. Kolejnym takim naszym prawem jest tak naprawdę odmówienie bez poczucia winy. Bo w momencie, kiedy my znamy swoje wartości i kiedy my dos- podejmujemy decyzje wspólnie z naszymi wartościami, nie powinniśmy czuć się źle. Mi się wydaje, że każdy bardzo ciężko pracuje na to, żeby być w miejscu w życiu, w jakim jest. I tak naprawdę w momencie, kiedy my zwracamy uwagę na te potrzeby drugiego człowieka i dostosowujemy się tak bardzo, jak jest to tylko na ten moment i czas dla nas możliwe, robimy wszystko, co w naszej mocy, więc, więc jak gdyby poczucie winy tutaj zupełnie nie powinno mieć e, miejsca. Wiesz, mamy jeszcze prawo bycia wysłuchanym, więc tak samo jak my staramy się bardzo dokładnie wysłuchać tych, wsłuchać się w te potrzeby drugiej osoby, pamiętajcie, że również ważne jest, żebyście i wy zostali wysłuchani w tych swoich e, potrzebach. I być może czasami właśnie teraz, ucząc się o tych wszystkich technikach, być może warto je też wytłumaczyć lub pokazać dalej, żeby osoby, które cię otaczają, również zdawały sobie z tego sprawę, bo wtedy o wiele łatwiej jest spotkać się po środku. No dobrze, ale jak komunikować się asertywnie? Na co zwrócić uwagę? No więc jest kilka takich rzeczy, na które musimy zwrócić uwagę. Więc wyobraźmy sobie, że mamy taką trudną rozmowę, która nas czeka. Bez względu na to, czy jest to nasza rodzina, czy jest to nasz szef, musimy się do niej przygotować. Przede wszystkim postaraj się nie być zdenerwowany. Wiem, że jest to czasem bardzo ciężkie, ale pamiętaj o metodach, o których już rozmawialiśmy, a jeżeli nie, to wróć do nich, zwłaszcza do tej ostatniej, czyli do koherencji serca, gdzie jesteś w stanie, wskakując w ogóle do swojego, do tej, do tej przestrzeni serca, wyjść z głowy i pozbyć się stresu w bardzo szybki sposób. Więc wróć koniecznie do tego nagrania i możesz to wykorzystać jako taki pierwszy punkt. Kolejny punkt jest to nasza postawa ciała, tak? Więc postaraj się, aby Twoje ramiona były rozluźnione, postaraj się pooddychać głęboko, postaraj się uśmiechnąć i postaraj się wejść z nastawieniem, że coś dobrego z tego wyjdzie, tak? Bo jeżeli założysz sobie, że to będzie trudne, już masz oczywiście scenariusz w głowie, co pójdzie źle, to uwierz mi, że tak pójdzie. Więc wchodząc z takim bardzo pozytywnym nastawieniem, masz dużo większe szanse, że ta sytuacja przejdzie w taki sposób bardziej negocjacyjny. Ton głosu jest również bardzo ważny, tak? Postarajmy się tego go kontrolować, postarajmy się tego głosu nie podnosić. Kontakt wzrokowy oczywiście również. No i przede wszystkim słuchanie drugiej osoby, tak? Trzy czwarte słuchania, jedna czwarta mówienia, bo słuchając dokładnie i wręcz z takiej pozycji serca, my jesteśmy w stanie przyjąć, co ta osoba do nas mówi i jak gdyby powiedzieć, ok, ja rozumiem Twój punkt widzenia, jednak w tej konkretnej sytuacji, patrząc na wszystkie okoliczności, jestem w stanie od siebie dać tyle i po prostu musimy o tym porozmawiać, jak zaakomodować to właśnie w ten sposób. Więc to jest takich kilka wskazówek. Do asertywności jest oczywiście osobny model komunikacji, na który niestety w tych filmikach nie ma już czasu, ale jeśli bylibyście tym zainteresowani, proszę dajcie nas znać i być może w przyszłości gdzieś bardzo chętnie dla Was to zaakomodujemy. Było mi cudownie widzieć Was po raz kolejny. Pamiętajcie o asertywności, bo jest niezmiernie ważna. Pamiętajcie, że nie jest to tylko mówienie nie, a znajdowanie balansu po raz kolejny pomiędzy tym, co jest moje, moimi potrzebami, a potrzebami innych. I tu po raz kolejny mogę nawiązać do poprzednich nagrań, gdzie my musimy najpierw poznać te swoje potrzeby, bo jeżeli ich nie znamy, jest nam bardzo ciężko być asertywnym, więc musimy wiedzieć, gdzie są nasze wartości, musimy wiedzieć, gdzie jesteśmy w takim naszym stanie emocjonalnym, żeby być w stanie również komunikować się na poziomie asertywnym. Trzymajcie się zdrowo. W kolejnym nagraniu przyjrzymy się bliżej naszej fizyczności, czyli odżywianiu oraz ćwiczeniom. Miło by mi było Was widzieć po raz kolejny.